Siemanko wszystkim, Marek z tej strony, Stowarzyszenie Śląska Grupa Detektorystów. Słuchajcie, z okazji zbliżającego się Dnia Dziecka organizujemy konkurs dla najmłodszych. Temat przewodni: dzieciaki i ich poszukiwania. W ogólnym znaczeniu tego słowa. Także e, czy macie jakieś foty dzieciaków, że szukają sami, kopią, z wami szukają, wspólnie kopiecie, wspólnie spędzie, spędzacie czas. Jak najbardziej te zdjęcia będą brały udział w konkursie. Co trzeba zrobić? Pod postem na naszej grupie facebookowej wrzucamy w komentarzach oczywiście pod tym filmem, pod tym filmem wrzucamy zdjęcia e, dzieciaków, wasze, wasze wspólne. Spośród tych zdjęć zostanie wybrane na pewno trzy, myślę, że nawet więcej, bo znajdzie się więcej nagród, e, które wezmą udział w konkursie głównym. E, pierwsza część konkursu e, kończy się w poniedziałek o godzinie dwudziestej. Tam kończymy przyjmowanie zgłoszeń. Następnie wybieramy wspólnie z Adamem, z Marcinem, no i oczywiście ja zdjęcia, które, które wezmą udział jakby w konkursie głównym, który potrwa do pierwszego czerwca do godziny dwudziestej. Około godziny dwudziestej wy będziecie wybierać, bo wszystko jest w waszych rękach. Łapki w górę pod każdym zdjęciem będą wyznacznikiem, kto wygrał ten konkurs. Co do wygrania, słuchajcie, do wygrania będą koszulki Śląskiej Grupy Detektorystów, całkiem podobne do tej. Będzie niebieska dla chłopca, różowa dla dziewczynki. Myślę, że jeszcze jakaś kolejna się znajdzie, na pewno jakieś inne nagrody, gadżety, także zachęcamy Was do wzięcia udziału w konkursie. Dzięki, że jesteście. Mam nadzieję, że będziecie nas obserwować dalej. Trzymajcie się, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie. Tyle. Trzymajcie się. Jadymy Durś.